Siemanko, z tej strony Filip. E, zabieram was dzisiaj do Jumbo na przedświąteczne zakupy, ponieważ dzisiaj jest dwudziestego trzeciego grudnia. To pokażę wam, jak wygląda tutejsza y, gorączka zakupowa świąteczna. E, jak jest przystrojony e, największe w Punta Canie centrum handlowe. No pewnie się będzie dziać. Pokażę wam też, jak się dostać do tej miejscówki, bo to nie jest wcale takie łatwe. Jak widzicie, za mną jest kilometr, który właśnie przebyłem, żeby dostać się do głównej drogi, gdzie, ee, gdzie złapię pewnie jakiś autobus lokalny. Pokażę wam, jak się łapie taki autobus i ile on kosztuje e, w jedną mańkę. Także zaraz widzimy się na głównej drodze i pokażę wam co i jak. Żeby złapać taki autobus, no to tak, na pewno są takie punkty, które można uznać za e, przystanki autobusowe, ale zazwyczaj jest to na zasadzie wystawiam rękę i on się zatrzymuje. Przejdę sobie? Przejdę. Dobra, jestem cały, żyję. No. E, tak, także trzeba wystawić rączkę, on, on się ładnie zatrzymuje, mówi się, gdzie chce się dojechać, on ci mówi, czy to jest możliwe, czy to nie jest możliwe. No, dobra, także widzimy się jak, ee, jak złapię coś. Jedzie coś takiego. Bávaro Friusa. Hola. Dobra, złapaliśmy. Idziemy usiąść gdzieś teraz sobie. Idziemy na sam koniec. Jesteśmy. Tak wygląda. Także jedziemy. Zobaczymy się na miejscu. A, jeszcze jedna ważna rzecz. Taka wycieczka kosztuje pięćdziesiąt peso. Czasami siedemdziesiąt pięć, jak jest dłuższy przejazd, powiedzmy, z Veron bezpośrednio na, na Los Corales albo do Friusy. Także jest bardzo przyjemnie. Taki mały busik. Jumbo. Dobra, wysiadamy. Dojechaliśmy. Sorry, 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 sorry.
Raz. Dobra, jesteśmy. Jumbo! Czekajcie, zapnę. Zapnę plecaki, wiecie co? Wrzucę was na plecak i będziecie mieli P O V, jak to wygląda. Mam nadzieję, że mnie wpuszczą do środka yy, z plecakiem, bo czasami każą zostawiać plecak w takich skrytkach. No ale powiem, że jest pusty, a poza tym mam tam portfel i tak dalej. A tak wygląda wjazd na e, Plaza San Juan. Tutaj jest taka wielka ryba. To jest Merlin chyba, tak mi się wydaje. A tam w oddali jest główne wejście, shopping center w Punta Canie. To już chyba dawno temu nie było używane w ogóle. W sensie to miało, to, to, to jest e, e, fontanna, ale już dawno temu chyba tu nie było wody. A tam jest florka.
Siema.
No, jest trochę lampek powywieszanych. Tam jest jakaś instalacja świąteczna. Później wam pokażę, jak podejdziemy bliżej. E, tam jest Sirena. To jest kolejny z e, hipermarketów e, spożywczych. Jest Jumbo, Sirena, Ole, a i Zaglul jeszcze. Uh, yeah, uh, what, what are those different... Uh, no, no, no.
Between Zaglul and
Uh, there is a Zaglul, there is Ole, there is Jumbo, there is Sirena, and what else?
mm-hmm.
Like the more, more expensive one that you have on the...
Uh the more expensive one is uh El Nacional in in near to Blue Mall.
In uh, Blue Mall. Near to Blue Mall, tak. Jest jeszcze jeden taki troszeczkę droższy przy Blue Mall. No, ale tak wygląda ten shopping center cały. Tam jest kino. Oczywiście wszystko jest e, dubbingowane po hiszpańsku, także nie dla mnie. No, dobra. Jak zobaczę coś fajnego, to się wam odpalę. Aha, no i Ikea jest oczywiście. Let's go. To jest Sirena.
Od strony Ikei jest wyjście na taki plac i tam jest taki fajny e, park, gdzie są żółwie wodne i rybki. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Z tej strony też jest Merlin. U. Śmieszny ten park jest. Ooh, murky water. The water is not clear.
Because rain too much.
See?
Mm-hmm.
Okay, let's see the turtles.
Turtle.
Turtles. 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 Bajo jajo. <laughs> Patrz, patrz teraz. Wideo. Tu jest skubany. Where is the grande?
The
The big fish. Kici, kici, taś, taś. Tu kolejny śmieć. <laughs> Piesek. Hello, piesek. Mm.
Cute.
Piesek. Dzień dobry, piesku. Dzień dobry, kruszynko. Znamy się. Dobra, chyba mam wózeczek. Ty, patrzcie teraz, co się dzieje. Kurwa, szał zakupów. Poszedł mi stąd. Patrzcie teraz, ale, ale znalazł. O Jezu, jaka trafiejka. Ola. Dobra. Dusimy. Palimy dziada.
Łopatka na wykopki, żeby mi się łatwiej kopało, a nie ręką wszystko, bo czasami trzeba się nakopać, żeby wyciągnąć coś. Dobra, ee, kupimy sobie trochę rzeczy na sałatkę warzywną, bo niestety, ale tutaj e, mięska już nie ma. Ale pustostan. I ja jebę, dobra. Ziemniaki to na pewno. Do you see the carrot?
Um, let me let me get everything. Let's go. <laughs> Let's do it today.
Let's go. Aj, no niestety, ale pustki są. Bam, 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 bam. Tak, skoczymy jeszcze do innego sklepu pewnie. Mira.
Ah, sí, sí. ¿Me podrías dar dos de estos, por favor?
Sí. Sí, este es.
Ajá, yes.
Nice. Gracias. I see. Okej. Najlepszy alkohol tutaj na Dominikanie. Ulala. Dobra, bierzemy butlę. Ogólnie to jest lokalny rum dominikański. Magia świąt. Wow. Crisol. Which one do we buy? Because the, the, the one that we have right now, it's stinky as fuck.
This crisol.
I think. So this is a uh, soya, see?
Um, uh-huh.
Yes, so we need not soya, we need to have like a rzepak.
We have this one that is like girasol, like some sunflower.
Huh. I see. Yeah, that one is okay.
Mira ya el niño. Yo casi lo tiene.
Like what? Like us. Jest ciężko. Nic nie kupiliśmy ogólnie, same pierdoły, więc będziemy szli jeszcze do innego sklepu. E, tarjeta. siedem tysięcy peso za wszystko. No, oczywiście nie kupiliśmy nic konkretnego. Eee... Dobra, zawijamy. Tym razem Uberem do domu, bo walić się z tymi wszystkimi rzeczami. Aj. Okej. Okay. Spicy. And cuatro, nueve,
Nueve.
nueve, dos, cuatro.
Ajá. Ah, good.